Dzień dobry, zaprezentuję Państwu dzisiaj nasz Ferrari California T. Samochód z polskiego salonu, absolutnie bezwypadkowy, cały w oryginalnej powłoce lakierniczej. Auto z dwa tysiące piętnastego roku z przebiegiem czterdzieści osiem tysięcy kilometrów. W kolorze Rosso California, czyli nic innego jak czerwień Kalifornii. Przyznacie, że prezentuje się rewelacyjnie. Samochód serwisowany tylko i wyłącznie w Aso Ferrari. Jest w rewelacyjnej kondycji. Mamy tutaj dwudziestocalowe felgi i ceramicznie, ceramiczno-karbonowe, e, tarcze hamulcowe, raczej układ hamulcowy. Ceramika jest z przodu oraz z tyłu. Zobaczcie na tą linię. Oczywiście muszą być znaczki Ferrari na błotnikach, a nie jest to takie oczywiste, ponieważ nie wszystkie modele, znaczy inaczej, w niektórych modelach znaczek na błotniku jest opcją i nie zawsze go można tutaj spotkać. I te okrągłe światła, coś pięknego. Oczywiście dyfuzor. Nasza Kalifornia ma czujniki parkowania z przodu oraz z tyłu. Oczywiście pod maską, bo to w Ferrari najważniejsze, jest jednostka V osiem trzy przecinek dziewięć litra pojemności o mocy trzystu sześćdziesięciu koni mechanicznych. Kalifornia oczywiście to hardtop, więc mamy tutaj twardy dach elektrycznie składany. Później sobie go założymy. Z przodu reflektory ksenonowe.
Fenomenalnie wygląda ten samochód. Zobaczcie, w jakim stanie jest tutaj wnętrze. W przepięknej konfiguracji. Jasna tapicerka skórzana w połączeniu z czerwoną nicią oraz z czerwonym wykończeniem. Niepoprzecierana. Fotele są z pamięcią, oczywiście regulowane elektrycznie, są podgrzewane. Mamy również elektrycznie regulowane lusterka, boczki również obszyte tapicerką skórzaną, jak i sama deska rozdzielcza. Zobaczcie na te detale, jakie tu są potężne nakładki na pedały. Widać, że to jest kawał stali. Bardzo fajny ma to klimat. Kolumna kierownicza regulowana elektrycznie. Takie detale jak znak, znak Ferrari w nawiewach. W tym momencie nawiew jest zamknięty, w tej pozycji jest otwarty. Samochód z przebiegiem dokładnie czterdzieści osiem tysięcy sześćset dwa kilometry. Żeby go uruchomić, tutaj ustawiamy zapłon, natomiast startujemy bezpośrednio z kierownicy i gra muzyka.
W tej chwili auto jest niezagrzane, więc nie będziemy tutaj robić przegazówki, ale zobaczcie, jak to wszystko się prezentuje. Na kierownicy oczywiście mamy możliwość wyborów trybu jazdy, komfort, sport oraz dezaktywacja wszystkich systemów, znaczy wszystkich systemu E S C. Oczywiście wyskakuje nam powiadomienie, że nie mamy kontroli trakcji. Myślę, że to jest opcja dla bardziej wtajemniczonych już i doświadczonych kierowców e, samochodów sportowych, tylnonapędowych. Mamy tutaj taki wyświetlacz e, centralny, dotykowy. Możemy sobie zmieniać opcje, co on tutaj nam, nam ma pokazywać. Jest oczywiście nawigacja. Wyświetlacz jest dotykowy. Mamy tu możliwość połączenia telefonu. Oczywiście są multimedia, możliwość sparowania przez Bluetooth. Wszystkie niezbędne rzeczy, aby można było się poruszać tym samochodem w bardzo przyjemny i komfortowy sposób. Jest oczywiście tutaj przycisk od składania naszego dachu. W tym w Ferrari w Kalifornii, zresztą nie tylko, wsteczny wrzucamy sobie bezpośrednio tutaj z przycisku. W tym momencie mamy możliwość cofania. Jeżeli chcemy do przodu, no to są tutaj potężne łopatki, która jedna łopatka nam wbija, zbija bieg akurat z lewej strony w dół, z drugiej strony jest up, czyli w górę. Aby wyluzować, to trzeba chwycić łopatki dwie naraz, wcisnąć do siebie i w tym momencie mamy N-kę. Skrzynia jest wyluzowana. Zobaczcie, jakie tutaj są detale i jak są obszyte słoneczka. To są rzeczy, które nadają bardzo fajny klimat w samochodzie. Mamy zaciągnięty ręczny, więc możemy sobie wysiąść.
Jest tutaj też miejsce z tyłu. Mamy możliwość złożenia tych oparć i wrzucenia sobie czegoś do bagażnika, jeżeli mamy jakiś dłuższy ładunek. Tutaj mamy schowany dach. Jest pokrowiec na ten samochód. Jest ładowarka do akumulatora Ferrari. Jest tutaj windcatcher. I tutaj możemy sobie złożyć oparcie. I proszę. Mamy dostęp, oczywiście drugie również jest składane. A jeszcze tutaj mamy cały zestaw, zestaw naprawczy do koła i podstawowe klucze, oryginalny zestaw z Ferrari. Zobaczcie, jak prezentuje się druga strona, drugi fotel. Tutaj również jest wszystko w bardzo, ale to bardzo ładnym stanie. Mimo że tapicerka jest jasna. Fotel ten już nie posiada e, pamięci, natomiast oczywiście jest elektrycznie regulowany, również jest podgrzewany. California T. Bardzo ładne jest to zestawienie kolorystyczne. I przyznacie, że jest tutaj klimat. Oczywiście Ferrari. I zobaczmy, jak nasza Kalifornia prezentuje się ze złożonym dachem. I wyjeżdża na dach w tej chwili.
Mamy tutaj czarną podsufitkę. Mamy sygnał, że dach jest złożony. I zobaczmy. W tym aucie pogoda na pewno nas nie zaskoczy. Ten samochód wygląda fenomenalnie zarówno bez dachu, jak i z dachem. Ta linia jest naprawdę świetna. I ten kolor Rosso California, coś pięknego. No jest genialny, po prostu jest genialny, nie ma co tutaj dużo mówić. Moi drodzy, podsumowując, mamy Ferrari California T z polskiego salonu, bezwypadkową, całą w oryginalnym lakierze, w stanie naprawdę rewelacyjnym. Samochód z przebiegiem czterdzieści osiem tysięcy kilometrów. Jeżeli chodzi o pełną specyfikację tego auta, odsyłam Państwa na naszą stronę internetową w w w kropka samochody z klasą kropka p l. Tam znajdziecie wszystkie niezbędne informacje oraz bardzo szczegółową galerię zdjęć naszego egzemplarza. Z mojej strony na tą chwilę to wszystko. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i pozdrawiam serdecznie. Jeszcze mam taki bonus dla wytrwałych. Oczywiście nie pokazałem Państwu najważniejszego, czyli jak brzmi ten samochód. Posłuchajcie. Teraz już mamy silnik zagrzany, więc można sobie na to pozwolić. Coś niesamowitego. Jestem pewien, że telefon nie oddaje tego dźwięku tak jak ja to słyszę, ale to taka mała chociaż namiastka tego, co tutaj się dzieje za moimi plecami, jaki dźwięk to auto wydaje z wydechu. Jeszcze raz bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Pozdrawiam serdecznie.